Witajcie ponownie w Szafie Fana. Dziś jeszcze jeden odcinek o nas Polakach na ważnej piłkarskiej imprezie. Przed nami Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce i na Ukrainie i to z perspektywy naszej reprezentacji. Gotowi? To kliknijcie jeszcze w czerwony przycisk z subikiem i dzwonkiem i oglądamy. Jako współgospodarze nie musieliśmy brać udziału w eliminacjach. Jednak bez meczów o punkty spadliśmy przed turniejem na siedemdziesiąte piąte miejsce w rankingu FIFA. Kadrę w tamtym okresie łataliśmy tak zwanymi farbowanymi lisami. W składzie byli więc i pochodzący z Francji Perkis oraz Obraniak, jak i Niemcy Polański, Matuszczyk, Benisz. A prowadził nas trener Franz Smuda, który z rolą przygotowania do tak ważnego turnieju sobie nie poradził, a piłkarze podobno w ostatnim meczu w ogóle nie stosowali już jego taktyki. Pierwsza bramka całego turnieju należała do nas, a dokładnie do Roberta Lewandowskiego w meczu otwarcia z Grecją. Dała też ogromną nadzieję podtrzymaną po obronionym przez Przemka Tytonia karnym. Nie dowiemy się jednak, co by było, gdyby dach nie był zamknięty i nie było tak ciepło tego dnia na Stadionie Narodowym. Oprócz gola lewego bramkę dla naszej reprezentacji zdobył już tylko Kuba Błaszczykowski z Rosją i była to jedna z najpiękniejszych bramek całego turnieju. Na Euro dwa tysiące dwanaście po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku graliśmy o awans w trzecim spotkaniu grupowym mistrzowskiego turnieju. Ostatecznie zajęliśmy na Euro czternaste miejsce, bo według statystyk gorsze od nas były reprezentacje Holandii i Irlandii, a był to ostatni turniej Euro z zaledwie szesnastoma reprezentacjami. Reprezentacja Polski i Euro dwa tysiące dwanaście to też afera biletowa po wywiadzie Kuby Błaszczykowskiego, że zamiast skupiać się na grze w meczu z Czechami musiał martwić się o brak biletów dla rodziny i znajomych. Euro dla Polski trwało jednak przynajmniej do półfinału, bo pojedynek Włoch z Niemcami rozegrano na Stadionie Narodowym, a kibice skandowali przy wejściu medyków Polska, Polska. A to już moja koszulka naszej reprezentacji z Euro dwa tysiące dwanaście. Jedna z moich ulubionych w kolekcji. Wyjazdowa czerwona z białym paskiem na środku. Początkowo nie było na niej orła, tylko nowe logo P Z P N, ale po aferze jego dołożono. No i jest tu i logo producenta technicznego Nike'a. To model Dryfit z przyszywką potwierdzającą autentyczność. To rozmiar L z pięknym dopiskiem razem po zwycięstwo. Szkoda jednak, że się nie udało sięgnąć po to zwycięstwo. Plecy już całe czerwone i puste. Pusto nie będzie dalej w szafie fana. Kolejne koszulki przed nami, więc pomóżcie z rozwojem kanału, nowymi subikami z dzwonkami i łapkami w górę. Dzięki.